Kochani, dzisiaj będę analizować oczywisty temat, no bo jak tylko spojrzycie na to pytanie z tytułu, to z łatwością odpowiecie, no tkwimy, bo jesteśmy uzależnieni. Natomiast czy dokładnie znamy mechanizmy, przez które latami tkwimy przy narcyzach? Ja wielokrotnie dzieliłam się z Wami swoją historią i tym, jak bardzo podatna byłam na hoovering i jak mocno byłam w stanie rozluźniać swoje granice. I myślę, że gdybym nie trafiła w odpowiednim momencie do superterapeuty i nie powiedziała sobie, dobra Sońka, trzeba coś z tym zrobić, bo po prostu w wieku 30 paru lat zostaniesz na lodzie przez tego frajera i to do tego z depresją i bez planu na życie, to siedziałabym przy nim nadal. Ja dobrze wiedziałam, co robić, żeby móc przy nim zostać. Wiedziałam, na jakie warunki mam się zgodzić i jak go nie denerwować. Umiałam grać w tę jego grę spektakularnie dobrze. Tylko że wszystko sprowadzało się do tego, że ja przechodziłam od etapu do etapu i byłam coraz bardziej nieszczęśliwa. Byłam blisko niego, ale coraz dalej od siebie samej. I dzisiaj pomagam Wam odchodzić od narcyzów, zaczynać nowe życie i myślę, że cholernie ważne jest to, żebyście dokładnie zrozumieli, co Was trzyma przy narcyzach i czym jest właściwie to uzależnienie, o którym tak wiele się mówi. I nie owijając w bawełnę, zaczynamy od okropnego gaslightingu. Bardzo często dochodzi do tego, że już udaje nam się prawie z relacji wyrwać, to znaczy tak nam się wydaje. I kiedy narcyz wraca do nas, na przykład z przeprosinami, zaczyna obarczać nas winą. I robi to w sposób taki bardzo dyskretny, na przykład mój narcyz w sytuacji, kiedy ja go dociskałam, nie wiem, chciałam jakąś decyzję czy cokolwiek, on zaczynał uciekać i po powrocie mówił, że nie lubi być dociskany do ściany, bo tak zawsze robiła mu jego żona, od której odszedł. Ta okropna żona, która sprawiła, że on jest nieszczęśliwy. I dziś wiem, że to była taka gra na zwłokę, natomiast wtedy myślałam sobie, Boże, ty desperatko, daj mu oddychać, osaczasz go, przez ciebie ucieka. I szybko dochodziłam do tego, że no, wina nie jest tylko w nim, ale no, leży po obu stronach. Że okej, on faktycznie uciekł, ale uciekł, bo ja go po prostu przygniotłam. I to jest taki standard, dlatego wielu z Was zastanawia się w pewnym momencie, czy to Wy jesteście narcyzami. I ja doszłam do tego samego momentu, że z nim chyba wszystko jest okej, to ja jestem jakaś taka nienasycona miłością i osaczam go i nie potrafię się ogarnąć. Doszłam nawet do tego, że on jest bardzo taki no, uporządkowany, spokojny, a ja po prostu mam nerwy na wierzchu i tak dalej, że to wszystko jest moja wina. I dzisiaj wiem, że nie robiłam tak naprawdę nic, co odchodziłoby od jakichś norm relacji międzyludzkich, Natomiast wtedy widziałam to zupełnie inaczej. I to jest właśnie jeden z powodów, dla których nie możemy odejść. Zaczyna nam się po prostu wydawać, że to my jesteśmy po części winni za rozpad czy początek rozpadu tego związku. I zaczynamy po prostu chcieć pracować nad sobą. I później dochodzi do kolejnej takiej sytuacji, a mianowicie zaczynamy robić uniki. Wiemy, co powoduje, że narcyz denerwuje się i unikamy takich sytuacji. Często tracimy przez to swoje uczucia i emocje, usypiamy je, robimy coś zupełnie niezgodnego ze sobą, ale wolimy nie budzić tego śpiącego niedźwiedzia. Jest niewygodnie, nie czujemy się z tym dobrze, ale lepiej tak, niż jak wtedy, kiedy go sprowokowaliśmy. Kolejny taki powód, dla którego tkwimy w takiej relacji, jest oczywiście wiara w to, że narcyz się zmieni. I to jest 90% przypadków, z którymi zgłaszacie się do mnie. Tłumaczycie mi i jakby wszystko to traktuję poważnie, ale dostaję tych wiadomości naprawdę kilka dziennie albo kilkanaście czasami, gdzie tłumaczycie mi, że on naprawdę albo ona naprawdę potrafi być dobra. Przytaczacie momenty z okresu love bombingu. Ja sobie czasem to czytam i to jest dla mnie niesamowite, że 20 kobiet mi pisze te same słowa, których oni używali na przykład, nie? I przekonujecie mnie, że to nie jest taki typowy narcyz, że on naprawdę jest dobry, nie? Tylko że to zazwyczaj no po prostu był ten love bombing, nic innego. Cały czas pamiętacie o tym, tęsknicie za tym i wierzycie, że znowu będzie między wami tak malinowo jak wtedy. I ja miałam dokładnie to samo. Ja pamiętałam cudowne momenty, jak byliśmy zakochani na początku związku, robiliśmy fantastyczne rzeczy i on non-stop mówił mi, jak bardzo mnie kocha i w ogóle poświęcaliśmy sobie dużo czasu i tak dalej. I dla mnie to był taki cel. Ja przechodziłam to wszystko, bo chciałam walczyć dla tamtych momentów. Wmawiałam sobie, że znowu będzie pięknie. I potem on rzucał mi takie ochłapy, czyli ja tęskniłam, wierzyłam, że jeszcze przyjdzie dla nas czas i wtedy on się zjawiał i na przykład tydzień nie wychodziliśmy z łóżka, bo było tak dobrze. I znowu słuchałam, że jestem miłością jego życia, że chce ze mną założyć rodzinę i tak dalej. I dla takich właśnie momentów trwałam w tej relacji. Tylko że teraz wiem, że to były tylko piękne momenty, tak jak w narkomanii. Bierzesz pigułkę i przez chwilę jest cudownie, widzisz świetne kolory, czujesz się ponad tym wszystkim. No a później zdychasz gdzieś na schodach na dworcu. I tak w kółko, aż w końcu nawet nie czujesz, kiedy nadchodzi śmierć. Kolejnym takim przykładem jest uzależnienie finansowe lub uzależnienie ze względu na dzieci, ale na tym nie chcę się skupiać, bo stworzyłam podcasty dokładnie na ten temat. Mówię w nich o takiej sytuacji jak to, że kompletnie nie mamy gdzie iść, bo na przykład mieszkamy na garnuszku narcyza, albo o tym, że boimy się zabrać dzieciom ojca. Także jeśli czujesz, że na tym polega konkretnie Twój problem, to odsyłam Cię właśnie do tamtych podcastów, bez problemu znajdziesz je na tej playliście. No i ostatnim powodem, który chcę opisać, to jest po prostu strach i możemy mówić o nim w takich dwóch aspektach. I pierwszy jest w przypadku na przykład agresywnych narcyzów, to jest taki strach, że narcyz po prostu zrobi nam coś złego, czy każda inna toksyczna osoba. Czyli na przykład zemści się odbierając nam dzieci, albo zrobi nam krzywdę jakąś fizyczną. I to jest w ogóle dość ważny temat, bo czasem kobiety nie odchodzą od partnerów, którzy je biją i wszyscy mówią, ale dlaczego ona nie odeszła? Przecież czasami na przykład została sama. Mogła po prostu otworzyć drzwi i wyjść. Takie psychole potrafią tak zastraszyć ofiarę, że znajdą ją wszędzie, że ją zabiją, że zabiorą jej wszystko. Wielokrotnie też udowadniają wcześniej tą swoją siłę, tak? Nie wiem, właśnie chociażby biciem, że to bicie jest coraz mocniejsze i tak dalej. Zaczyna się od siniaka, później od podbitego oka, co będzie dalej? Nie wiem, obcięte włosy, jakieś rany na skórze i tak dalej. A dlatego taka kobieta, nawet mając wsparcie, po prostu przestaje wierzyć w to, że to się może udać. Mało jest takich sytuacji, gdzie ktoś został na przykład oblany kwasem albo, nie wiem, został spalony. Te kobiety po prostu boją się uciekać i to jest sytuacja wręcz fatalna. Nawet nie chcę o tym myśleć, bo to już nie jest walka o miłość, tylko to jest po prostu walka o swoje życie. To jest kompletny paraliż i popłoch. I druga forma strachu to jest strach o to, że będziemy sami, że już nie znajdziemy innego związku, że wiecznie będziemy nieszczęśliwi. I tutaj kłania się nasze niskie poczucie wartości, bo wmówiono nam, że nie jesteśmy godni miłości. I skoro zainteresował się nami tak cudowny człowiek, jak nasz narcyz czy narcyzka, to musimy się go po prostu mocno trzymać. Zazwyczaj, kiedy piszecie do mnie, to jesteście zmasakrowani tą relacją od jakichś 1,5 roku, może dwóch. To jest takie, bym powiedziała, 70% wiadomości do mnie. Zdarzają się też przypadki wieloletnich, nieudanych małżeństw, w których odkryliście już dawno, że coś jest nie tak, ale nic z tym nie robiliście, bo nie wiedzieliście nawet, o co chodzi dokładnie. Albo dzięki takim podcastom jak moje uświadomiliście sobie, że wasz związek jest toksyczny.
To, co mówię Wam zawsze, to to, że nie jesteście w tym sami. To nie jest tak, że tylko Wy to przechodzicie. Jest masa ludzi, która teraz, tego wieczoru, kiedy ja nagrywam ten podcast, nie może zasnąć, bo tęskni za swoim narcyzem. Wystarczy wejść na jakąkolwiek grupę czy forum. Część z Was wraca wiele razy. Od wielu z Was dostaję wiadomości, że chodzicie na terapię, że wiele się zmieniło. Niemalże zawsze dochodzicie do tej ściany, która jest też taką szansą dla Was. I musicie wybrać, czy iść w prawo, czy w lewo. I czasem będziecie długo od tej ściany się odbijać, czasem będziecie wracać z powrotem, uciekać od tej ściany, będziecie błądzić. Natomiast to, czego ja Wam życzę, to jest to, żebyście jak najszybciej znaleźli drogę dla siebie. Taką, która jest po prostu dla Was najlepsza, bo to Wy sami wiecie, co jest dla Was najlepsze. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki i do usłyszenia.